Ta dziewczyna, spiesząc się, odbiera swoje zamówienie z jedzeniem od dostawcy i rzuca mu pieniądze. Dostawca mówi: Proszę pani, dlaczego rzuca mi pani pieniądze? Czy to jest sposób, w jaki płaci się komuś? W tym momencie długowłosy chłopak dziewczyny przytula ją na pożegnanie i odchodzi. Idąc, jego złoty łańcuszek spada na ziemię, co zwraca uwagę dostawcy. Myśli o tym, żeby mu go oddać, ale mężczyzna już odszedł. Tymczasem dziewczyna ma zamiar wyjąć jedzenie z torby, gdy nagle rozlega się dzwonek do drzwi. Zakłada, że to jej chłopak, który o czymś zapomniał, i biegnie otworzyć drzwi, by ze zdziwieniem zobaczyć swojego męża. Zdenerwowana pyta, co robisz w domu po południu? Mąż odpowiada, bolała mnie głowa, więc wyszedłem wcześniej z pracy. Z udawaną obojętnością mówi, ach, nie ma problemu, wejdź. Bojąc się, że mąż mógł zobaczyć jej chłopaka wychodzącego chwilę wcześniej, próbuje zachować spokój. Wtedy mąż mówi, zrobisz mi filiżankę kawy? Ale dziewczyna kłamie, skończyła nam się kawa dziś rano. Mąż mówi, nie ma problemu, zamówię z zewnątrz. Słysząc to, dziewczyna wpada w jeszcze większą panikę. O Boże, a jeśli przyjdzie ten sam dostawca i powie mężowi wszystko? Tymczasem jej chłopak jedzie samochodem i zauważa w lusterku, że brakuje mu złotego łańcuszka. Myśli, musiałem go zgubić, gdy byłem z moją dziewczyną w jej pokoju. Zawraca i jedzie go szukać. Wkrótce potem dostawca przyjeżdża z kawą i wręcza ją mężowi. Gdy mąż ma już zamykać drzwi, dostawca mówi: Proszę pana, czy może pan zawołać właściciela tego domu? Muszę z nim porozmawiać. Mąż odpowiada: Może mi pan powiedzieć. Jestem właścicielem tego domu, a poza mną i moją żoną nikt tu nie mieszka. Słysząc zamieszanie, żona wchodzi do przedpokoju. Wskazując na nią, dostawca mówi: Proszę pani, czy może pani zawołać swojego męża? Tego, którego przed chwilą pani przytulała? Żona odpowiada ze złością: Co to za bzdury? Nie widzi pan, że mój mąż stoi tu przed panem? Dostawca mówi: Proszę pana, przysięgam, że widziałem pańską żonę, jak obejmowała mężczyznę tak blisko, że pomyślałem, iż to pan. Mam nawet dowód. Znalazłem ten złoty łańcuszek na ziemi. Chciałem go oddać. W tym momencie chłopak wraca, szukając łańcuszka. Dostawca go rozpoznaje, zatrzymuje i wręcza mu łańcuszek. Chłopak bierze go, spuszczając głowę ze wstydem. Mąż zwraca się do żony i mówi: więc to działo się za moimi plecami. Następnie patrzy na chłopaka i mówi: obejmowałeś moją żonę i nazywałeś ją kochanie. Chłopak próbuje się wytłumaczyć, ale zanim skończy, mąż wymierza mu policzek i mówi: od tej chwili nasza przyjaźń się kończy. Następnie wyrzuca go z domu. Patrząc na żonę mówi: a ty też wynoś się z mojego domu, nie waż się więcej pokazać mi swojej obrzydliwej twarzy.